I witam ponownie. Zagrajmy w Metroid Zero Mission. Teraz wszystko już pozdobywaliśmy, za wyjątkiem Mega Bomb do naszej piłeczki. I teraz stąd musimy dojść aż tutaj, do centrali tego statku matki tych piratów kosmicznych. No jeju, jeju, jeju. A i tak mi gówno zrobicie. No i teraz wam pokażę, tylko musi szczelić we mnie. No strzelajcie. No widzicie? Już nie jesteśmy odporni na ich ataki. Nie to co w Metroid Fusion. I to właśnie mnie boli, że takie coś robicie na złość graczom. I teraz, gdyby ktoś był ciekawy, bo ciężko w ogóle wyjść z tej krainy i trzeba znać sposób. Jeśli mamy mega bomby, to trzeba po prostu to rozwalić i wtedy szkło pęknie i tam sobie po lewej na dół zlecimy i możemy sobie po innych krainach chodzić. Ale to dla ciekawskich, gdyby ktoś nie mógł. Ogólnie są chyba dwa albo trzy przejścia. Ja oczywiście nie będę już wracał, bo to nie ma sensu. O, skubany. Ten jest przerąbany. Widzicie? Już mnie odpychnął. Dobra, nie będę się z nim walczył, żeby mnie czasem nie zabiło. O, skubańce, jeszcze te. Te też są przerąbane, bo tylko rakiety na nich działają. Jeszcze takie kulki elektryczne. Nie wiem, czy da się ich zranić tym. Da się, o to dobrze. No ale świetnie, teraz save jest dezaktywowany. Okej, teraz się wrócę i sobie doładuję życie. I co... co by tu powiedzieć? Nie wiem. Oprócz tego, że muszę spieprzać na samą górę. O, może tu sobie zbiorę chociaż. No i będziemy sobie walczyć z takim, nie wiem, bossem, którego ja uważam za porażkę kolejną.
Bo jest po prostu głupie to, co oni zrobili. No co jest? Nie rozwalisz? No, już myślałem. No i żółte drzwi to jest właśnie to, że musimy mega bomby użyć. Dobra, oj, oj, tu jest ten czarny. Nie będę się z nim walczył, bo on sporo życia nam zabiera. Ale pod koniec gry i tak będę musiał używać właśnie swoich umiejętności na niego. O, i znowu. Jeszcze jeden. No i nawet widzicie, on jest odporny na ten Screw Attack, którego ja uwielbiam używać w sytuacjach właśnie takich bardzo niebezpiecznych. No i trzeba też uważać, bo czasami na dole sobie stoją. A gdy uciekamy, liczy się każdy punkt życia w walce z tymi czarnuchami. Mam to gdzieś, że jest alarm. W sumie teraz już nie ma alarmu. No a ten Czesiek to on jest tylko po to, żeby taką ścianę zgrywał, żeby było dużo trudniej, dużo wolniej przejść. O, ten przerąbany. No, wy chamscy. Oj, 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 oj. No a jaki to jest boss główny? Smok. Tylko że ten smok jest taki głupi po prostu. A, i pewnie wam nie mówiłem. Grając pierwszy raz tego Metroida, przeszedłem całą grę w jeden dzień. <laughs> Bo właściwie jak byłem mały, to sobie grałem. No i ma, mama mówi coś tam, że trzeba kończyć, no nie? No miałem wtedy może dziesięć lat, może nie. Może trochę więcej. Dobra, biorę to, nie będę się cackać. No i miałem tam parę lat. No ale w każdym bądź razie chodziłem do podstawówki. No i... A, co tam, skończę sobie grę. No i wiadomo, wszystko pogaszone, a ja ciupę dalej. Bo jeszcze tam bosik został do pokonania. No to mi szkoda było zmarnować czegoś takiego.
No i mamy już dwie mega bomby. Właściwie dwa zasobniki z mega bombami. No a ciekaw jestem, czy ty tu wejdziesz. A, widzisz, cię nie weszedł. Wejdzie czy nie wejdzie? Nie wejdzie. A to masz. Nie jesteś sprytny. Piracie kosmiczny. Ja sobie tylko skoczę do save'a. Tu już proszę. Nawet specjalne pomieszczenie dali nam do oczyszczenia przeciwników, żebyśmy się nie męczyli z save'em. No a jeśli ktoś gra już długo w tej krainie, to po prostu ta muzyka już jest do znudzenia i chciałby posłuchać coś innego. No i tutaj musielibyśmy użyć właśnie te mega bomby, żeby wyjść. I tutaj wskazówka. Jakby ktoś wnerwiał się, że nie może wyjść stąd, bo jest alarm później. To tak jest przejście. I tutaj możemy też zdobyć sobie życie, ale jest przerąbane zdobyć go. No po prostu ciężko zdobyć, a jest pewien sposób. Po prostu trzeba y, używać ten speed attack, czy jak on się to nazywa dokładnie. Y, Speed Buster, o. Speed Bustera trzeba używać w pewien sposób i wtedy można uniknąć tych wszystkich dziadostw. I coś idzie. Jakiś metal. Ja sobie naszykuję super rakiety. O, jaki duży. No teraz będzie przerąbane. Kurde, muszę dojść do wprawy. No dajesz. Ach, uciekł. On jest dość prosty. Po prostu trzeba tylko sobie cały czas unikać tego lasera. A rakiety są tylko po to, żeby no...